Hej, ja jestem Hacia, gramy znowu w Pikuniku. Jakby coś, to ja tamtych komentarzy nie widziałem, ponieważ nagrywam ten film od razu po tamtym, prawda? Dlatego jak coś tam pisać w komentarzach o jakimś miejscu czy coś, to się nie dziwcie, że ja tam nie byłem jeszcze, bo no po prostu nawet komentarze jeszcze nie widziałem, nie? No więc zobaczmy. O, popcorn mają. O kurde. To mi się zawaliście podoba wręcz. Odrobinkę czuję lagi, ale w sumie sam nie wiem. Psst. Ejo. Mamy drogę, uratujemy cię. Co ty robisz? Co oni robią? Pan Sunshine zniszczy całą wyspę swoim wulkanem. Co? Ta. Właśnie włączyłem się na YouTubie jakiś losowy i jakiś randomowy stream. Dużo najeźdźców. Szybko ich powstrzymać. Ups. Tutaj szybko. Pokonałem roboty. A ty po prostu zatrzymaj pana Sunshine'a. Ło, moje okularsy. Nie mogę ich założyć, no nie. To jest już koniec gry? Co? Co? Ty znowu tutaj? Czemu mnie nie zostaje spokoju? Wiesz, zanim chcę coś zbudować, to pierwsze muszę to zniszczyć. I będzie większe i lepsze. Ta wyspa będzie piękna. Jesteś chory. No więc obudzę wulkan i zniszczę całą wyspę lawą. Kiedy będę szczęśliwy, to moje roboty wszystko zgaszą wodą. Wtedy zrobię budowle, które zrobiłem i będzie kukurydza. Bardzo lubię kukurydzę. I masz perfekcyjne miasto. I nie będzie nic, żadnych walki, niczego. I ty nie jesteś zaproszony. Pokonajcie go, chłopcy. O nie! To ja mam to ogarnąć? Nie.
O, naprawiło się. Bum. Ojejku, to jest trochę złe. Żyję! Kurde. Nie spodziewałem. Myślałem, że umrę, serio. Okej, żyję. Nadchodzi Ernie! Siu, o kurde. Ała. Cześć. Jestem tu, aby cię uratować. Tu nie ma nikogo do uratowania. Pozbądź się ich. W sensie zabić ich. Tak! Nie płacę ci, zrobię nic. Czekaj. Ty nam płacisz? Znaczy trochę, ale no mało. A. Mi nie płaci. Co? Mi nic nie płaci. Ej, czemu mi nie płacisz? Czy możemy o tym później pogadać? No wiesz, to jest trochę trudne. To jest trochę trudna praca, a ja nie mam pieniędzy. Tak, to jest trochę złe. I to nie jest tak, że nie masz pieniędzy, co nie? No kurde, po prostu kliknę guzik. 15% mniej nie mojej karcie do metra. Co? Okej. Dobra. Nie robię nic, dopóki nie będę opłacony. Ja też. No weźcie. Wiesz co, ja nie potrzebuję was, po prostu włączę wulkan. O nie. Skocz na mnie. Idziemy za murzynem. Przestań za mną iść. Siu, jedziemy. W sztalu. Ty. Ty. Nie mamy czasu na reakcję w ogóle tak właściwie. A, okej, no chyba, że tak. No kurde, no to no. Nie umiem w to grać chyba. Siu. Jedziemy. Ło.
Jedziemy za nim, kurde. Chodź tu, kartoflu. Wystarczy. Pora na lawę. O nie. O nie. Wow. Okej, może zrobiłem trochę źle, może obliczyłem co do mocy wulkanu. Ale i tak jest za późno. Niedługo po całej wyspie będzie lawa i będzie nowy świat. Perfekcyjny świat. Uuu. Jak mi przykro. No tak. Tego się nie spodziewałem. No chyba nikt nie chce mego miasta. Ale może perfekcyjna planeta. Planeta Sunshine. <laughs> Haha. Tylko poczekaj, aż na nie wyląduje, zobaczycie. Haha. Ha. Ło. Ło. O, cześć, fajnie, że jesteś. Fajnie, że się udało. To było trochę czasu, zanim ostatnio się spotkaliśmy, nie? Na pewno masz trochę jeszcze pytań, które nie mają odpowiedzi. To jest za miejsce. No, tak. Masz pytania. To jest to z panem Sunshine'em. Dobra, rozumiem, masz pytania. To było tylko pytanie retoryczne. Nie chciałem na nie odpowiadać. Co mam teraz zrobić? Okej, przestań, nie wiem. Bierze młodzież. No co jeszcze? Twój wynik. No to tak, twój wynik. 1.6. No ja nie wiem, czy jest dobre, czy źle. Ale czy to się w ogóle liczy? Masz przyjaciół, widziałeś jakieś fajne miejsca, uratowałeś świat. A. Spotkamy się może potem, było fajnie cię widzieć. Dobrego dnia. Ło, naprawiło się.
To było łatwe. O, jesteś tutaj. Naprawiliśmy wulkan, klikając ten duży czerwony guzik. W sumie, no... Stawienie guzika, napraw wszystko, koło guzika zniszcz wszystko jest trochę takim słabym designem. Ale fajnie, że jesteś. Gdzie jest pan Sunshine? Wysłałem go w kosmos. Okej, fajnie. Teraz będziemy choć przez chwilę bezpieczni. Dzięki za wszystko. Wejdźmy z tego wulkanu i powiedzmy każdemu. Wiesz? No oczywiście. A, okej. Chyba, że tak. Okej, to było krótkie. To było krótkie. No więc tak. Teraz taka pustka będzie, no. O, teraz taka pustka będzie znowu, kurczę, na kanale. Dzięki za grę, oczywiście. Czy mogę się jeszcze wrócić? O. I co? Znowu tu jestem? I co? Czyli, że gra jest teraz od samego początku, czy jak? Moje trofea są? Nawet są. Nawet są. No trochę mi tego brakuje, bym powiedział.
Ja softlockowałem tą grę właśnie... O ludzie. Softlockowałem właśnie piku. O, jedna rania naprawiłem właśnie. W komentarzach piszcie mi, jakie byście chcieli dwie opcje. Albo robię w niedzielę streama, na którym wszystkie te miejsca odwiedzam, które wiecie i mówicie, albo robię kolejny odcinek, w którym po prostu odwiedzam te miejsca wszystkie. Zdobyłem tutaj trofea. To jak chcecie, to po prostu napiszcie w komentarzach. Ale ja powiem, że gra była naprawdę, naprawdę fajna. I szczerze, najwięcej ja powiedzieć. Gra była dziwna, gra była śmieszna, gra była fajna. To jest nie wszystko co fajne. To co, narka ludziska i cześć, koniec filmu i koniec serii. Najpewniej.